Tak. Mrugnąłeś i jesteś.
Tak.
Kuala Lumpur. Kolejny dzień, kolejne lotnisko. Jesteśmy w Malezji. Szukamy naszego przyjaciela Jędrka, który na pewno gdzieś utknął.
Jest i nasza zguba.
Jest.
A się przespałem.
No, ja też dobrze spałam.
Mrugnąłem i jestem.
No, a też. Ale wkurzało mnie to, że mieliśmy cały czas y, turbulencję.
Ja bardzo dobrze spałam.
To mnie nie w ogóle.
Nie wiem, ja tam nie spałam, jak...
To takie chujnie turbulencje.
Dobrze spałam.
No nie no, nie było tragedii, ale to pip!
No. Jest nowa wiza. Wojtas będzie zadowolony. Kolorowa. Wygląda przepięknie. Na razie czekamy na nich.
Złoty.
Tanio.
Właściwie za darmo.
Ile za kanapeczkę?
Chińszczyzna?
Jest też sushi.
Taką kanapę.
pięć pięćdziesiąt. pięć pięćdziesiąt to jest około cztery pięćdziesiąt.
Co robisz?
Liczę.
Content?
Content creation. Creation. O, sałatka. O, sałatkę bym zjadła. Za siedem dziewięćdziesiąt. I owocka.
Takie chcesz?
Tak. Coś takiego mogę chcieć.
Biedronka tanie była.
No, alkohol drogi. Oj, sorry.
Oczywiście gdzie się znajdujemy w sekcji z alkoholem, który jest
To jest za dychę.
Ale alkohol jest strasznie drogi tutaj, ale to, wie, ale to wiedzieliśmy niestety.
nieziemsko drogi. trzynaście. No wiedzieliśmy.
Ale łudziliśmy się, że może nie będzie tak drogo.
Wojtas?
Czekaj, sprawdzam woltaż. pięć voltów.
A za ile to jest?
Za dyszkę.
dziesięć złotych? Kurde, drogo.
Dwa za osiem.
Drogo. Ojej, ale Heineken za...
A tu jest jeszcze jakiś...
Heineken jest to za jakieś trzynaście złotych?
dziewięć.
Za szesnaście siedemdziesiąt.
No ale ze złotych liczę.
Aha, bo złoty, no trzeba to przy, przy, przydzielić.
No, przydzielić.
Minus jedna piąta.
Minus jedna piąta.
O, może zupkę chińską?
I trzynaście.
O nie, dajcie mi spokój z zupki chińską.
Dupę.
Ale ta wygląda spoko.
To powodzenia.
Tylko... Jeszcze nie.
No to szukaj osiemnaście.
Tylko że tutaj. Nie ma tu osiemnaście, tu jest osiemnaście. A, tu też jest osiemnaście, patrzcie jaki.
Jasny pierunie.
A jesteśmy na czwartym, czyli jeszcze czternaście w górę.
Ech.
Wojtek, musisz wysiąść, bo to tylko do stu kilo.
<laughs> Żart stulecia.
To dobry żart.
Przyjebałeś się
Świetny żart.
Nie możesz przeklinać do kamery, bo się nagra i potem twoja mama nie będzie.
Wypikaj.
Nie, bo ja nie wiem, jakby pipi wieć.
Wypikaj się.
Nikt, nikt się...
Wszyscy mi mówią, że jestem ordynusem.
No i... O kurczę.
Ja się przeklinać.
Ja nie, jeszcze da się wyżej. Dobra. Yy, osiemnaście coś tam, tak?
Drzwi do Narni.
No.
Pasuje.
Czyli to tu.
O, w dupę węża, jaki apartament.
O! O Jezu. <laughs>
No.
Za całe... Ile? Nie chwaląc się, sto sześćdziesiąt pieniążków?
Światło się świeci. Dobra, może widok z okna nie powala. Nie no, nawet ładny widok.
Ależ brudne firanki.
Kurwa, będzie, no mam jakieś takie zachwianie.
Nieźle.
Fajnie.
I like it.
Szkoda, że... O, internet jest. Ale powiem szczerze, że apartamencik woda jest. Apartament...
Napijmy się piwa z tej całej cudownej okazji.
Apartamencik to niezły.
Jasny, chuj szczylu.
Kurde, czekaj, tu jest w ogóle jedna sypialnia.
Mycie jasny full
Ale te firanki są strasznie brudne, nie ukrywam, ale dobra.
No. Co to jest?
To jest druga... Co tu jest?
O kurwa, to duża jest sypialnia.
<laughs> To, to mieszkanie jest kurde zarobiście duże.
Myśmy to wynajęli za ile?
No za sto dziewięćdziesiąt pieniążków złotych.
LOL. Nice. Za sto dziewięćdziesiąt złotych?
Tak. Dobra, zróbmy ładnego tura, póki jest czysto, bo za chwilę tutaj na pewno wywalimy wszystkie swoje rzeczy.
Ej, ale widok jest tam... Okna są czyste chociaż. Zgaś światło?
No.
Zgaś tam światło tutaj. No, płaszcz tu. Kurde, tego się tego nie da ściągnąć.
Elegancko.
O, da się. Patrz tu.
Wow. Wow, nieźle. Dobrze to wygląda. I tam jest jeszcze jeden klop. No fajnie, że to są dwie łazienki.
Cały...
O, w końcu siebie nagram na kamerze.
No, w końcu.
Jej, oni znowu was złapało.
Spełnienie marzeń.
Szybko na biurko wyskoczyło, okej. No i masz tutaj informację, że
Garden pool.
Infinity Pool.
Nie, garden pool nie.
Infinity Pool.
Gdzie jest Infinity Pool?
No trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem? Czyli dwa razy tyle?
Jest wysoko.
Bo ja już się boję. Lubię być w takich miejscach. W samolocie spałem.
Ładnie.
Już idzie.
Nie wiem. Tutaj chyba.
Wydaje mi się, że to jest na scenie, nie? O kurde. Wygląda spoko. Trzeba sobie coś pisać jakoś komuś.
Nie wiem.
No.
No wygląda to, oj, nawet chłodno.
No nieźle. No nieźle. Takiego Wojtka nigdy nie mówiłem. Ale będzie ten.
Nice!
To jest barek. Ale nie ma, nie ma, nie ma człowieka w barku.
Nie ma człowieka dwa razy.
Wojtek, jak skoczysz na dół, na pięć złotych.
Ja jestem od ładnego wyglądania.
Co?
<laughs> Nic śmieję się.
Dobra. Czekaj, bo odbijasz się w końcu?
Czekajcie, bo to teraz muszę tak zrobić.
Żebym widział.
Odbije się teraz, odbije.
Dobra, ale nie, no nie za mocno, no.
Nie?
Tu jest tyle.
No. Żeby było, że coś jest. Nie? Wojtas, jak się czujesz? Jak trening zrobiony?
Bardzo dobrze, ale... Proszę?
Trening zrobiony?
A, nie. Treningiem tego nie można nazwać.
Kiepsko?
Ale jest źle.
Jest źle? Czyli co z Ironmanem?
Jest źle.
Będzie, tylko trochę później.
Będzie. Ale jest padaczka.
Niedobrze, nie chciałam tego usłyszeć. Powtórka. Klaps. Jak się czujesz, Wojtas?
Jest pa... Jest padaczka.
Jest super dobrze, forma jeszcze lepsza.
<laughs>
Jesteśmy na obozie szkoleniowym w Malezji.
Na super diecie. Diecie cud.
Dieta cud, dieta pudełkowa.
Dieta pudełkowa jest zdecydowanie.
Niskokaloryczna.
Tak.
Niskokaloryczna, tak.
Zawiera dużo kar karbów na chwilę obecną.
Na pewno dużo, węg dużo węgli jest.
Tak.
Mało białka.
Miało białka.
Tak.
Dieta cud. Idealna dla sportowców.
I dużo zupek chińskich.
Tak. Eee, ale będzie lepiej.
Pozdrawiamy z Malezji. Pa.
Spices to paruwa i każdy o tym wie. Ale tu mają pokój.
Proszę, dubla.
Jesteś parówą.
To jest śpiewane miało być.
Yeah.
Proszę, Wojtka sypialenka. Czekaj, Wojtek, pokaż sypialenkę.
Moja sypialenka, czyściutka, ładniutka, zgrabniutka.
Ładnie, czysto, z widokiem na
Na szambo.
room tour.
Długo jeszcze na ciebie trzeba czekać?
Długo trzeba na mnie czekać.
O, to jest tutaj szafa.
Proszę bardzo, room tour. Pokój numer dwa. Czy tu mieszkam ja, jest bardzo czysto.
Tu mieszka Jędrek.
Proszę bardzo, jaki widok. O taki mieszkanie nic nie robiłem. A tu Wojtek, nasz przewodnik. Zapraszam, Wojtek.
Pa, patrz, pa, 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 tu jaki jest zajebisty telewizor.
Właśnie nie wiem, o co tu chodzi. Czemu to jest takie?
Zepsuty. Chodźmy dalej. Łazieneczka prywatna. Nie wiem, czy czysta, ale chyba tak. Proszę bardzo, ładna.
Tutaj można wyprasować rzeczy. A Wojtek urzęduje tu. Tu jest jego biuro.
Tak.
Biuro poselskie, Wojtek Kochanowski.
Tak jest. O takie biuro nic nie robię.
Minister.
Przyszły y, współwłaściciel spółki Kochanowscy Company.
Kurwa, kupię cały ten burdel.
Kupisz to? Kupisz to? Który budynek byś kupił?
Ten, w którym jesteśmy.
Ten, to, co budują.
Ten podwójny, nie? Tam z tymi dwiema wieżami.
Ten z dwoma wieżami. A tutaj salonik, proszę bardzo. No i najważniejszy gwóźdź programu, czyli ja.
Nie.
Ty, ty się nie w kadrze, nie wiem, ja jestem teraz operatorem Beauty Check.
Beauty check?
Wojtek, prezes z widokiem na...
Tak.
Dobra, księżniczki, chodźcie.
Dobra, zwijamy mandżur. Jakby to powiedział Wojtek Wieszcz Kochanowski, ale dzisiaj Wojtek nie jest y, Wojtkiem Wieszczem Kochanowskim, tylko super fajnym Wojtkiem.
Oczywiście, że tak.
Poziom zajebistości wzrasta z każdym dniem.
Pierdolę, jak to jest, że za każdym razem jak wychodzimy, to mam coraz cięższy plecak, cięższy plecak.
To bo wspomnienia, Wojtek, do plecaka ładujesz. Wspomnienia.
Jestem coraz słabszym Ironmanem.
Wspomnienia w plecaku.
No, ale jest pyta taka, że to jest dramat.
Dzisiaj zostało udowodnione na lotnisku, na dworcu.
Jak, jak wrócę, to nie wiem, yy, do tego pójdę.
Wojtek, jesteś klucznikiem, bierz klucznik.
Co no? A, kurczę. Do sanatorium pojadę. To jest maks, na co będzie mnie stać.
Do sanatorium. Wojtek przygotowuje się do, na sanatorium.
Bierzemy jeszcze tę wodę?
Ja mam w kieszeni jedną, nie wiem jak... jak...
Anno, bierz.
Gdzie ja mam to?
Woda.
Gdzie ja mam
Ja też mam jedną.
Gdzie ja mam wsadzić niby?
Bo...
Za mną, kamraci.
Wszystko mamy?
Godność jest.
Płatności nie ma. Passport?
Jest. O Jezu, ale ja czuję, że jak my wyjdziemy tam, to nas ugotuje. Zamówię, zamówię nam transport.
Ja przy osiemnastym piętrze.
Content creation?
No w końcu chyba by wypadało coś zrobić, nie?
Ale trzeba mikrofonik włączyć.
Momencik. No nie pachnie tu ciekawie.
Czekaj, bo...
Nie czuję się tutaj też super bezpiecznie.
Spoko. Mamy Wojtasa.
Spoko.
Naślemy na niego, na niego wszystkich, on wszystkich wyjaśni.
Tak. Tak.
Ale śmierdzi tutaj tragicznie.
Ja jestem ciekawy, jakby Ania na przykład przez całą tą drogę, co teraz jechaliśmy,
No.
Aha, sama?
No. Jechała sama?
sama, ile osób by ją zaczepiało?
No ciekawy jestem też.
Ile osób co?
Źle zaczepiało.
A.
Kurde, o, są to takie te, co jedliśmy.
Nie wiem.
Ale wyglądają...
Ryżynki.
Tu nie wyglądają zachęcająco. O, owocki.
Owocka. Ale nie tutaj. Owocka zjedzmy, ale nie tutaj.
Tu jedzenie z, takie, jedzenie z takiego garka.
A to jest ciekawe w ogóle, a ja nie, nie jest tak szybko, że oni tutaj mają tak popularne te bazary, u nas to zniknęło całkowicie z tego.
No. U nas są tylko takie odzieżowe się stały bazarki.
Nie ma tego już praktycznie, w Sanoku to nic nie ma.
Znaczy wiesz, nie no.
Znaczy, nie, no może w Krakowie na, na tym, yy, na Nowym Kleparzu.
W Sanoku nie no, ale myślę na przykład w Krakowie myślę o stawach, nie? No na przykład myślę o stawach bardziej też.
To, to jakiś glon jest.
A to?
O, zobaczmy na ten Wojtek złoto.
Wygląda ciekawe. O, proszę, koszuleczka za pięć złotych, patrzcie. Całkiem spoko.
Ciekawe, czy to jest prawdziwe. Co
Tak.
To na pewno nie.
to, co to, co to znaczy w ogóle? To jakieś oznaczenia są, ja nie wiem, o co chodzi.
To ichniejsze te.
Patrz, koszulki za pięć złotych, za cztery złote.
No to właśnie mówię, że nie całe <laughs> Gucci.
Gucci, Wojtek, nie jesteś? Za piątala?
Guessa.
Gucciemu możemy wziąć.
Ja bym wzięła sobie, ale nie tutaj.
Ale co, podróbeczkę? O, macie Kuala Lumpur, taka koszulka z tymi wieżami.
No? Czemu nie? Nie.
Gdzie? Tutaj tanio, taniej nie będzie. Dawaj, idźmy dalej, zobaczymy. Co to jest? Taki wielki groszek.
To jest
Bub.
Tak, bób? Tak wygląda bób?
Tak.
Nie, bób. U nas rośnie bób, normalnie.
No tak, ale tak wygląda.
ale jest mniejsze, ale to jest chyba twoja.
E, to są na pewno złote wyroby.
Co ty?
Na pewno są złote. Bo tak wygląda.
Czemu tak mówisz? Bo nie, bo się wygląda na podróbę. Straszne, żółte są jak cholera.
Ja się znam.
Tak się znasz.
W życiu nie miałem złota w ręce.
Kupiłem w życiu aż pewnie ani, <laughs> no właśnie, wyrzuciłeś złoto, to tak się znasz.
<laughs> No wyrzuciłem, ale... Ale, sorry.
Ale ciekawie to wygląda.
Fajny bazarek. To idziemy tam?
No.
Chodźcie tam.
Chodźmy. O, tu będą duże owocki. Ej, możemy sobie owocka wziąć tutaj.
Tylko że nie mamy pieniążków już.
Aha, nie mamy pieniążków. To nie weźmiemy.
Będzie na lisa? Kurde, tutaj jest fajnie.
No, spoko.
Nie kusi szeroki kąt.
<laughs> Już od razu. Ale tutaj przynajmniej pachnie tym owockiem. Wiadomo, że jest gorąco strasznie, ale jest chociaż taki zapach fajny. Ciekawa jestem tych oryginalnych bananów.
No. Arbuz kilogram za cztery ziomki.
No.
Mari tiga kilo sepuluh.
Thank you, thank you. Arbuzik. Ale arbuzik w normalnej cenie, jedenaście złotych. Niecałe. Jakby to im powiedzieć oczami, że w ogóle nie mamy pieniędzy.
No, no. Wyglądamy na bogatych.
Tak, sorry. Ale ogromny jest ten bazarek. On się nie kończy.
No.
Good, good, thank you.
Good.
Śmiaj się z niego, że zagadał.
Kurde, jakie to jest długie, patrzcie.
No to właśnie mówię, że to jest ogromne. O fu, to jest suszona ryba.
Ładnie to wygląda.
Ładnie, no. Ej, ale najgorsze jest to, że tutaj to mięso, ono tak sobie stoi, a to byś u nas trzymał w chłodniach, w zamrażarkach,
Hello. Jaka ryba. Hello, hello, hi.
że u nas by takie rybki było strasznie drogie. A tu jest kilogram rybki za szesnaście, za siedem złotych, patrz. Za siedem złotych.
Nie ma to zapachu na filmie nie, nie odda.
No zapachie nie, nie ukrywam, że odstrasza.
W zapachu nie odda, nie ma szans.
Się dostałam wodą z ryby.
Ciekawe, co to jest taka wielka... O kurde, ale to wielkie.
Ojej, fuj, o matko.
O, <laughs> dzień dobry. Czekaj, żebym nie wpadł do dziury. Muszę być z tej strony. Poprawię włosy.
Tak, nadajemy.
Ale muszę być daleko.
Tak.
Halo, halo Wojtku.
Halo, halo Jędrzeju.
Jak się dzisiaj czujemy?
Bardzo dobrze.
Gdzie jesteśmy? Opowiadaj.
W Malezji. Widziałem, to jest nasz punkt docelowy.
Po to tu przyjechaliśmy.
Na chwilę obecną.
Wracamy.
Wojtas będzie się wspinał.
Tak.
Wojtek ma challenge.
Eee, po zewnętrznej, po szybach.
Wojtek ma challenge bez,
I bez zabezpieczeń.
Tak.
bez majtek.
Bez majtek. Na waleta.
A cię nie będzie słychać, jak ty mówisz tak.
A mówię głośno.
A, no chyba, że... Idziemy, Wojtek, oprowadź nas po tym pięknym mieście.
Oprowadziłbym was, jakbym wiedział, co tu jest do prowadzenia.
No chodź.
Wojtas się dzisiaj dowiedział w ogóle, gdzie leci.
Wojtek w ogóle nie wie, gdzie na mapie jest.
Na lotnisku niestety pomylił się, powiedział, że leci do Honolulu.
Honolulu.
Tak.
To jest żart mojego ojca, do mojej mamy mówi. Honolulu.
<laughs>
Żart Czesława.
A ja jestem Princess Passenger.
Tak. Myśmy Wojtka wynajęli jako ochroniarza.
Tak.
Po to mu, po to trenował cały rok, żeby jechać z nami.
Dokładnie. W końcu był dwa tygodnie na, na imprezie.
Tak.
I stwierdził, że na trzydziestym ósmym piętrze nie ma siły pływać.
Tak.
Dokładnie.
Bo ma chorobę wysokościową.
Całe trzydzieści metrów go zmęczyło.
Nie, to był ten, trening wysokogórski.
Tam musimy iść. Tak, <laughs> ten tylko
Tak, tak.
O, oczy.
Kiciu, ale jest mi gorąco.
Ale jestem brzydki.
Wygląda jak mój kot Mietek.
Ładny. Ale wywalone jajca ma.
Offline Wojtas, będąc online.
Paradoks Wojtasa.
Jak to pierożka nie zjesz? Trochę źle to zabrzmiało.
No kurde, chciałem skomentować, tylko mikrofon, mikrofon chciałem włączyć. Jakub Kotula nie byłby pocieszony, gdybyś nie zjadł pierożka.
Ja wiem, że wyjemy, ale co ci powiem.
Musisz zjeść pierożka, Wojtek.
No, zrób, zrób wejście, no.
Patrz. Opening pierożka.
Wow.
Dobrze wyszło? Mam potencjał, mam potencjał kulinarny też.
Dobrze wyszło. Mamy to? Tak.
Pierożkowy.
Ale małe to trochę. Hmm. Zupełnie bez zapachu. Dobra, ale co dalej? Mam to...
Co dalej? No to masz to i dajesz na to sos jeden, drugi. Pierożka dajesz na talerzyk.
Trzeba pewnie pałeczki mieć do tego. Ale dobra.
Tak, tylko że my nie umiemy, więc nam dali łyżkę tylko.
<laughs> Nie. Myślałem, że tak. Wygląda spoko.
To nie jest ostre, bo to może być jak papryka, także może nie przesadzać.
Z czym to jest? Prawda?
Porkiem. Nie wiem, no trudno, najwyżej mi wykrzywi.
No trudno.
Może gorące pewnie jest.
Z całą pewnością. To mi się będzie z tego wylewać, uważaj.
Może przekroję.
Tak, bo to jest rosołek.
Dużo rosołek w środku?
Tak, ale musi, to musi być całe później zjeść.
Nie ma rosołka.
Jest troszkę tak się wylewa.
No faktycznie.
No.
Puste w środku. A nie, tu jest. Mmm.
Good. Approve?
Approve.
Dobre.
Nie no, wygląda spoko.
Była tego, tego. Fuck.
dwadzieścia siedem co tak, Wojtek?
Co ja mam bez ciebie zrobić?
Nowy dzień, nowa podróż.
Wiem lepiej niż ty.
New day. Nie. New day.
New Horizons.
Another day, another tribe. Tribe. Trip.
Tak?
Tym razem będziemy, aha, nie widać, widać nas, fajnie.
To ci nie lepiej. Wojtek jest dzisiaj super fajny.
No i teraz jest dzisiaj super.
Ja jestem zawsze super fajny.
A jak będzie jutro w skali fajności?
Ja jutro będę przecudowny.
Cudowny?
Jaki on?